No i o, wypadły monety.
O! Wylatują. Jak się uda otworzyć.
No to najwyżej będzie otwieranie przez rozrywanie.
Nie, myślę, że nie.
Widzowie, czy to cudo w reklamówce spełni wasze i nasze oczekiwania? Powiem tak, ta reklamówka może działać cuda.
O!
Zaglądamy do środka.
O, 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 o!
Co? Co? Czy ludzie wyrzucają dobre rzeczy? Przekonajmy się o tym wspólnie. No widzowie, z pustego kartonu to i Salamon nie naleje.
Hej, hej, widzowie, ja wam poleję.
No to patrzymy po kolei. Salterka, taca owocowa.
Do kuchni przydatna.
Etui do okularów. Okulary najlepszej babci na świecie. Choćby babcia Jacka. Uwaga. No, w sam raz. Różowe. Fortuna, ty to działasz cuda. Krawaty. Czy już przychodzą do lamusa? Recman. 10 groszy, o papuga. Fortuna spadła. Jest 10 groszy. Żabka dalej przynosi, mnoży pieniądze. I jeszcze jedne. I jeszcze 5 groszy. Czyli łącznie mamy 15. Fortuna. Gdzie ty jesteś? No i widzowie wylatują 20 groszy. Wylatuje. Spójrzmy. Popatrzmy. Następna porcja krawatu. Krawatów. O, i mamy 10 groszy. 10 groszy. Tutaj gruchają świecidełka, kolki. O, <laughs> o, widzowie. Jedna bateria. Dziękujemy za przybycie, Justyna i Piotr. No spoko, no. Szkoda, że w tym miejscu. I co, na tyle grzebania tutaj?
Dalej, dalej, gangu Olsena.
Dobra, idziemy dalej, Fortuna, widzowie. Poszukujemy skarbów. Zobaczcie, co trzyma lakę. Zielona, poszarpana torebka, ale zajrzymy do środka, jak zawsze z wami. Chodźmy na śmietnik. Lionoskopia. Działamy. Coś słabo, słabo, ale mamy teraz zameczki do otworzenia, więc lakę po kolei skrupulatnie zajrzy.
Wiesz, Jeszcze zobaczę w środku.
No, przydałoby się.
Tu już nie ma nic zasunięte. Podsuwane.
Sprawdzamy drugą znalezioną torebkę ze śmietnika. Tylko tym razem uważaj, dobrze sprawdzaj każdy zamek, aby nie było tak jak ostatnio.
Na razie przechylam i czepię.
No dobra.
O!
Co to spadło? Zaraz zobaczymy.
Nie wiem.
Zaraz zobaczymy. Oby nie majtki. Na spokojnie, na spokojnie.
Tu jeszcze zobaczę.
Każdy element będzie sprawdzony. Ładna torebka, Aguś.
Ogólnie tak.
Ogólnie tak. Lakie, jakie skojarzenia?
Ja myślę, że to poduszka dla lalki. A może poduszka być dla kotka, będzie kotek na niej spał.
Lionoskopia. Do 3 razy sztuka. Torebka. Lakie. Czekaj. Niech się ustawię. No i o, wypadły monety.
O! Wylatują. Jedna, dwie, trzy monety. Ja sprawdzę, czy wszystko odsunięte.
Dobra, ty sprawdzaj, ja pokazuję, ile wypadło. 10 groszy. 1 grosz. No, typuję, że 20 groszy. I co, Lakie?
Tu jest wszystko odsunięte.
Ona wysypała pieniądze. Monnari. Monnari. <laughs> Udało się. Brawo ty. I tu łącznie z tymi fortunowymi, że tak to nazwę. Zamknięty kiosk trzeba zamienić na otwarty śmietnik. A no cześć, reklamówka. Pokażesz nam trochę skarbów? Zużyte farby plakatowe. Bałwan.
Której?
No ty. Rozplączemy te cuda, bo będą na baterię. A jak zapalą, oho, ho. Pod osłoną nocy. Zobaczmy, czy zaświecą. O kurde.
O, zobacz.
Efekt niesamowity, trzeba przyznać. Solidna pomarańczowa ekierka. Wrzesień bliziutko. Dwie pary okularów.
No i ogromna ilość cukierków, które ozdabiają choinki. Widzowie, czy to cudo w reklamówce spełni wasze i nasze oczekiwania? Zegar
Fajnie wygląda.
na baterię. Oho. To jest taki rybacki lakier, rybacki zegar.
Tak, kotwica w kształcie.
Koło brzeg.
W kształcie kotwicy.
Uwaga, uwaga, wkładam baterię i cyka. I działa. No to teraz można falami wbić się na kolejny śmietnik. Stos papierów. I jest blokowy. O, proszę bardzo. Czyściutko. Jeżeli mamy policzyć, wychodzi około kilkaset. Uwaga, uwaga. Magia. Patrzymy, zaglądamy do tej reklamóweczki, a będzie ciężko, bo tych robaczków latających jest co niemiara. Czekajcie, co to jest? Pełno aut i pełno róż.
Lila róż, a to jakieś...
A to misio jest.
To misio jest zrobione z róż.
Udekorowany z tym. Tak. A to ci niespodzianka.
A ja też myślałem, że to bukiet.
Ale to będzie jeszcze fajniej, bo brzęczy lakier.
Mhm.
Do dzieła.
Jak się uda otworzyć?
No to najwyżej będzie otwieranie przez rozrywanie.
Nie, myślę, że nie. Aha. Jakieś karty.
Mamy karty.
Może ty to zerkniesz fachowym okiem?
Konami, o. Pro Evolution Soccer. Nie wiem, czy przydatne, czy nieprzydatne, ale zostało wyrzucone. Dajemy wybór. Trzymaj się, misiu, powodzenia. Powiem tak, ta reklamówka może działać cuda. Lakier, jedziesz.
Co to takiego kolorowego?
Wow, jaka cudowna poduszka. A otwórz zameczek. Zobaczymy, z czego ona jest.
A nie, bo to jest...
Aha, ozdobne.
Tu nie ma zamka.
No dobra. Patrzmy dalej. Poduszka zrobiła na nas wrażenie. Lekkie, ale jednak
No, dla mnie nie lekkie.
większe, tak?
O proszę.
O, o.
Serducho.
<laughs> Tym razem fioletowy, nie czerwony, z domieszką czerwonego. Także przesyłamy dla Was miłość od nas za to, że jesteście razem z nami. Patrzymy dalej na kolejne rzeczy. Okulary przeciwsłoneczne. No teraz już raczej nie będą chodliwe. Zbliżamy się do jesieni.
O, to więcej tego.
Ale wysypałeś tych okularów, lakie.
Już, już.
Kolejne porcje. No ciekawe. <laughs> Ciekawe. Śmietniki zaskakują.
Czy jeszcze będą? No jak nie będę, jak będę.
Co ty mówisz?
<laughs> Czwarta para.
James Bond. No zapachowe takie.
O!
Zaglądamy do środka.
O, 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 o.
Co? Co?
A to zbite.
Ale to jest bite.
Szkoda.
Dlaczego? O kurde, faktycznie.
Szkoda.
Bardzo ładne.
Zobacz.
No nic, pobite gary. Następna część całości.
Zobacz.
No to były dwie takie.
Dwa gołąbki chyba w pokoju.
Jest szansa, jest szansa na kubki. A tutaj mamy dzbanuszek, chodzież niestety uszczerbany. Podobna sytuacja. No to, no. Niestety, niestety. Filiżanka. Mogę tak określić, o dziwo cała. No, parasolka nam by się przydała. Zaczął padać lekko deszcz. No, ludzie, ludzie. Tym razem nie mamy do końca szczęścia.
Raz, dwa. No w tym przypadku ciasteczko. Taki kubek raczej nie nada się do kawy, herbaty. Jesteśmy tego pewni, że następny śmietnik przyniesie owoce. Czyli skarby. Czyżby? Czy są wielbiciele książek? Ewa inni. Oto i one. Niesamowite przekroje lokomotywy. Mazowsze studia regionalne. I trening interaktywny pamięć. Marek Szurawski. Wszystko wylądowało w kontenerze zmieszane. A my lecimy dalej. Po cuda. Oho, a tu mamy coś dla miłośników bajek. Królowa Śniegu, Królewna. Śpiąca Królewna. Tomcio Paluch. Dzieci z Blerben. No i Alf. Wracają wspomnienia, co widzowie? Ten jak szybko dotarł na ten śmietnik. No i ładnie dotarłeś. Dotarłeś do zaginionego misia. Lekko skryty, ale zadowolony. Następny misio. Wow, ale słodki. Wszystko w dobiegu. I dalej będę uważał, że lepiej wrzucić do kontenera PCK, niż ma zostać w śmietniku. I pójdzie dalej, co by nie było. No cóż, bez komentarza sprawdzimy reklamówkę prześwitującą, przezroczystą. No więc tak, lalka Ania z zielonego, siwego wzgórza. Głowa bez głowy. Dzidzia Bobasek, brzdąc w opałach, nie wygląda na śpiącego. <laughs> Co tak machasz tym głową?
Rzeczywiście w opałach jest.
Pa, jaki agresywny. Zostawimy tak. Albo ktoś wrzuci, albo sobie weźmie.
<laughs> Także brząd już nie jest w opałach.
Zapal latarkę. To jest niebywałe. Po ciemku. W padającym deszczu. Zauważyłem jeden grosz.
O, tyle widziałem przechodząc chodnikiem. Normalnie magia. Na dokładkę, na ulicy, czekolada Milka. Już z deka roztopiona, nie rozpieczętowana, data, żeby tego było mało i na smutno, 17 styczeń 25, czyli jeszcze do jedzenia.
Oha. Ktoś zgubił.
Niewiarygodne. No przyjmijmy tę wersję, że ktoś zgubił. Worek napoczęty, normalnie. Trochę pogrzebiemy. Grzebu, grzebu. O nie, jaka żywa, patrz to. No coś niesamowitego. Spójrzcie na te oczy, na ten wyraz twarzy. I jak mogłeś wylądować w śmieciach, to jest niebywałe.
Zadowolona, że je wyciągłeś.
A skąd wiesz, że to dziewczynka?
No nie wiem, tak czy...
No w sumie. <laughs> Ciki, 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 ciki. Tutaj mamy jeszcze ogromne klocki. I nie, nie zostawimy tego. Nie Gang Olsena. No, mur obrony zrobiony. Fajne klocki. Może ktoś skorzysta. Dlaczego nie? Lepiej tutaj niż w śmieciach.
Szkoda, że nie ma włosów.
<laughs> Urosno, spokojnie. Trzymaj się. Czytamy wasze komentarze, bierzemy pod uwagę taki kontener. Chyba będzie git.
Zobaczcie, tutaj mamy coś ciekawego.
Patrzymy. No i tak, mamy orzechy włoskie. Zrobimy z tego dobry uczynek. Nie może być inaczej. Daję szlak. I to jest to. Cieszmy się z małych rzeczy. Choćby takich. Śmietnikowy raj 149. Już niedługo. Dużo zdrowia, pa pa.